Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy premierę, a w zasadzie wznowę zdrapki Góra Kasy za dziesięć złotych. Wziąłem aż sześć takich zdrapek. No zobaczymy. Premiery jakoś mi nie idą za bardzo, więc postanowiłem no, wziąć taką większą ilość. A może nóż widelec się uda coś tam wydrapać, jak będzie więcej, tak? Numery mam różne. Co ciekawe, tą zdrapkę mam z innej paczki, więc no zobaczymy, może być ciekawie, bo tutaj jest czterysta dwadzieścia pięć, a tutaj mamy czterysta dwadzieścia cztery. No zobaczymy, co to przyniesie. Numery są różne, tak jak mówiłem, trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje. Na pięćset subskrypcji jest konkurs ogłoszony. Wybiję tylko pięćset, będzie ponad pięćset. Rozwiązanie będzie konkursu, więc zostawiajcie łapeczki, wszystko, subskrypcje. Dobra. I może powiem, jakie mam numery zdrapek. Numer dziewiętnasty, numer dwudziesty trzeci, ósmy, czwarty, szósty oraz piętnasty i ten, ten, ta zdrapka jest z innej paczki. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zdrapka jest fajna, więc też dlatego wziąłem większą ilość, bo no podoba mi się. Czego szukamy? Wy-, szukamy klasykę, bo twoich wygrywających liczb, wśród y, twoich liczb szukamy również takiego diamentu i wygraną y, przypisujemy i wy-, wygrywamy przypisaną kwotę, natomiast jeśli znajdziemy taki worek, to wygrywamy dwukrotność. Pamiętam, była taka zdrapka. Z tego co kojarzę, była taka zielona. U mnie, to znaczy były chyba wtedy dwie wersje kolory-, kolorystyczne. Była zielona i czarna, ja chyba czarną tak drapałem. Oczywiście wtedy jeszcze kanału nie miałem, więc poza kanałem, ale była, więc no więc to jest wznowa, tak? Super. A stopnie wygranych mamy aż dziesięć tych stopni. pięćset tysięcy jest to główna wygrana. No fajnie by było coś fajnego zdobyć, jakieś pięćdziesiąt, może sto. Nie obraziłbym się.
A w sumie teraz to trzeba liczyć chociażby na zwrot, tak? Zwrot to już będzie fajny. Dobra, trochę Was tutaj może przybliżę. Ok. Mamy tą zdrapkę piętnastą z innej paczki, Kasiowa piętnastka. Dobra, Kasi Dark piętnastka. Dobra, może jeszcze trochę oddalę. O, chyba teraz będzie w miarę ok. I szukamy. Wygrywające liczby o takie malutkie czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i trzydzieści cztery. Takich liczb szukamy, szukamy, e, szukamy dia-, e, tego złota. To jest złoto czy diament? Złoto, sztabka złota chyba. No i worka. trzydzieści sześć zaczynamy oboczkiem, a jaka fajna suma to była. O, główna. czterdzieści jeden nie ma. trzydzieści trzy nie mamy, jest kolejny obok. Trzynastka nie ma. Patrzcie, mamy sztabka. Jest sztabka, super. Pierwsza zdrapka jest wygrana. Fajnie. Ojeju, co to? U, ups. Przepraszam Was, to mój kot. Już tutaj. Okej, już jestem. Przepraszam Was bardzo. Niedawno wróciłem z pracy i już szaleje mój kot na, na mój widok. Okej, mamy dwunastkę. Mamy tutaj wygraną, przypominam. Sztabkę mamy. No, zobaczymy, co tutaj będzie. Czternastka. Trzydzieści jeden. Trzydzieści jeden nie mamy. Znowu trzydzieści pięć nie mamy, jest obok. Jakoś ciężko tutaj utrafić. czterdzieści dwa nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. czterdzieści pięć nie ma. czterdzieści sześć jest obok. Oczywiście obokowa zdrapka. dwadzieścia jeden nie ma. No nie umiem tutaj u-, utrafić. piętnastka jest to numer zdrapki. szesnaście nie mamy. dwadzieścia nie ma. I czterdzieści dziewięć nie ma. Tutaj chyba już nic nie ma. Tak, tutaj jest kod. Pod sztabką mamy dziesięć złotych. Fajnie, zwrocik tak. Ok. Tutaj mamy ten kodzik. Ok. Kontrolne jakie są na dyszkach? U. Są poukrywane gdzieś.
U, u, dobra. Fajnie, bo jest dyszka, tak? To była zdrapka z innej paczki. Teraz mamy numer szósty. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że to nie była jedyna wygrana. trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden. No takie fajne jakieś liczby blisko siebie. Zobaczymy, co z tego będzie. trzydzieści dwa, no obok. trzydzieści trzy nie ma. czterdzieści jeden nie ma czterdziestek. Nie ma czterdziestek. Nie ma. dwadzieścia trzy nie mamy. trzydzieści osiem no jest blisko, obok. Dziewiętnastka nie ma. Dwunastka nulowa, nulowa nie ma. czterdzieści pięć nie ma. czterdzieści sześć nie ma. trzydzieści jeden jest. Patrzcie, jest druga wygrana. Fajnie. czterdzieści dziewięć nie ma. dwadzieścia sześć. Tutaj mamy dwadzieścia osiem. Trzynastki nie ma. No super. Tak źle nie będzie. czterdzieści dwa nie ma. Nawet jak tutaj będzie zwrocik, to i tak nie będzie już źle. Dobra. trzydzieści jeden było tak. A tutaj mamy dwadzieścia złotych. No ładnie. Zdrapki mam za sześćdziesiąt złotych, więc już pół, połowa się zwróciła. Super. Będzie to chyba moja ulubiona zdrapka. Ogólnie ostatnio te zdrapki są takie fajne nawet dla mnie. Ostatnia premiera no nie była zbyt dobra, ale te różne tam potem dogrywki, rewanże, no wychodziły tamtej tej yy, dziesięć razy kasa. Tutaj mamy dwadzieścia. Super. To była z numerem szóstym, teraz mamy z numerem czwartym. Zobaczymy. Szukamy dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, jedenastki szukamy i czterdzieści sześć. A mamy dwadzieścia dziewięć, dwunastka obok, piętnastki nie ma, trzydzieści dwa nie widzę, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści sześć nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, Siedemnastki nie ma. czterdzieści pięć jest obok. czterdzieści dwa jest pomiędzy. Oj, chyba ta zdrapka już będzie przegrana. trzydzieści siedem nie ma. Mogliby dać więcej niż, niż ten, niż wkład, to by było fajnie, w końcu by było na plusie, tak? Premiera, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio na plusie miałem premierę. Czy w ogóle na kanale, czy w ogóle mi się zdarzyło, nie wiem. trzydzieści cztery nie ma. Raczej mi się nie zdarzyło na kanale, ale to nie pamiętam. osiemnaście nie ma. trzynaście nie ma. Dziewiętnastki też nie ma i ostatnie to jest dwadzieścia cztery też nie ma. Sprawdzimy dla pewności kontrolne, bo te liczby są takie małe, więc no można przeoczyć, tak. Oczywiście kontrolnych nie ma. Y, Y, Z, dobra. Ok, czyli ta jest pierwsza przegrana zdrapka. Teraz mamy z numerem osiem górę kasy. A szukamy trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, osiemnastki, dziewiętnastki, trzydzieści osiem. Oraz worka, oczywiście worek i sztabkę. dwadzieścia jeden nie ma. czterdzieści jeden nie ma. trzydzieści cztery nie ma. trzydzieści siedem nie ma. czterdzieści dwa no obok. siedemnaście kolejny obok. No rzucają te oboki. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. piętnaście też nie ma. czterdzieści dziewięć nie ma. Ojej, ojeju. dwadzieścia dwa nie widzę. dwadzieścia dziewięć nie ma. czterdzieści cztery no kolejny obok. dwadzieścia sześć nie mamy. czterdzieści siedem też nie ma tak wysokich. dwadzieścia pięć nie ma. czterdzieści osiem nie ma. trzydzieści pięć nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. I trzydzieści dziewięć też nie ma obok. Dobra. Kolejna wydaje się być pusta, ale sprawdzimy jeszcze Kontrolne. No warstwa nawet fajna, tak? Fajna jest. Taka gładziutka. No, Y Z. Ok, pusta. A jeszcze mi zostały dwie zdrapki, a to weźmiemy numer dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Dobra. Szukamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, osiemnaście, piętnastki szukamy i trzydzieści sześć. A mamy trzydzieści cztery, nie ma. Ojeju, zdrapałem kontrolną. No oczywiście ja mam do tego talent. trzydzieści osiem nawet w takiej zdrapce, gdzie te kontrolne ciężko znaleźć. Ja zdrapałem. trzydzieści siedem jest obok, a nie wiem, co to znaczy Z. Na pewno nie zwrot ewentualny. trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia dziewięć <clears throat> nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. czterdzieści trzy nie ma. Dwunastki też nie widzę. dwadzieścia dwa nie ma. trzydzieści dziewięć też nie ma. Czyżby były puste już wszystkie? czterdzieści jeden, o, widzicie, puste będzie. dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, nie widzę. Chyba że główna będzie. dwadzieścia jeden, ale w to wątpię. Nie oszukujmy się. Głównych nie ma, są schowane w sejfie prezesa Lotto. trzydzieści dwa i trzynaście. Dobra, kontrolne widać, że są różne. Ok. I ostatnia zdrapka decydująca jest na razie trzy do dwóch. Trzy przegrane, dwie wygrane. I ta zdrapka zadecyduje o losie tej premiery. Trzymajcie kciuki, szczególnie Madziu, trzymaj kciuki, bo mam numer dziewiętnasty, twój numer. Trzymaj mocno. O, oczywiście cię pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam cię, Madziu. Madziu. Madzie z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści sześć. Trochę głos mi wysiada, ale tyle się gadało w pracy, że masakra. Do ludzi, ludu, człowiekowi głos wysiada, ale za niedługo urlopik. trzydzieści jeden nie widzę.
Już odliczam do urlopu. siedemnaście nie ma. czternaście nie ma. trzydzieści dziewięć, no mamy obok. dwadzieścia siedem nie ma. dwadzieścia trzy również nie ma, jest kolejny obok. czterdzieści cztery, no nie ma. Chyba będzie znowu przegrana, bo jakby nie inaczej. dziewiętnaście numer zdrapki. Nie mogą dać za dużo, tak? dwadzieścia dwa nie ma, ale i tak uważam, premiera jest udana, tak? czterdzieści siedem nie ma. Uważam, że premiera jest udana. Jeszcze muszę zobaczyć, jak wam poszło. Żadnej jeszcze nie widziałem. trzydzieści dwa. I wtedy mogę powiedzieć, czy była udana, czy nie. Już myślałem, że będzie. Będę wiedział przynajmniej, jak wam poszło, czy, czy jakoś porównywalnie, czy o wiele lepiej. Dobra. U mnie szału nie ma, dupy nie urywa. Na wydane sześćdziesiąt złotych, wygrane jest aż trzydzieści złotych. No wow, nie wiem, co ja zrobię z taką szokującą wygraną. Pójdę chyba do prezesa Lotto podziękować na kolanach za taką wygraną. Albo na Jasną Górę. Dobra, już koniec żartów. Wygrały yy, ta piętna... Przepraszam, ta piętnastka yy, z innej paczki oraz szóstka. No, fajnie. Coś jest na pomnożenie, bo oczywiście to nie jest jakaś tam wygrana, z, przez którą sobie ułożę życie, no nie ma co się oszukiwać. No ale cieszy to, że przynajmniej tyle jest. Na razie się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, znaczy wieczoru, bo to wieczorem wpadnie ten e, odcinek. Miłego wieczoru i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć.